Podczas pisania pracy badawczej warto jest przeanalizować każdą z dostępnych metod badawczych, aby wybrać najbardziej odpowiednią dla siebie. Dosyć ciekawym rozwiązaniem jest metoda indywidualnych przypadków, dlatego też w tym nagraniu skupię się właśnie na przedstawieniu tej metody. Metoda indywidualnych przypadków jest metodą, która polega na analizie konkretnych, wyodrębnionych zdarzeń i osób. Na przykład można za jej pomocą badać wizerunek bądź osobowość konkretnych osób, ich zachowanie w określonych sytuacjach. Można analizować np. Style kierowania i kulturę organizacyjną oraz charakterystyczne problemy związane z danym człowiekiem bądź jakąś sytuacją. W tej metodzie bada się konkretnego człowieka, wydarzenie, zjawisko, proces z nim związany, przebieg choroby. Zwykle są to sytuacje bądź zjawiska nietypowe, niecodzienne, odbiegające od normy. Kiedy stosować metodę indywidualnych przypadków? Metoda indywidualnych przypadków jest odpowiednia w przypadku prowadzenia badań na jednostce bądź pojedynczym wydarzeniu, zjawisku czy procesie. Warto podkreślić, że dotyczy to zwykle sytuacji trudnych, niecodziennych, problematycznych, przestępstw, negatywnego i nagannego postępowania społecznego, nieprzyjemnych sytuacji, wszelkich patologii społecznych, afer czy też chorób i postępowania związanego z ich przebiegiem, diagnozą, leczeniem czy profilaktyką. Ta metoda jest często stosowana w takich dziedzinach jak zarządzanie, socjologia, pedagogika, psychologia, resocjalizacja, a także nauki o zdrowiu jak pielęgniarstwo czy ratownictwo medyczne. Techniki w metodzie indywidualnych przypadków. Co ciekawe, w tym przypadku można zastosować różne techniki, jeżeli tylko przyniosą one oczekiwane efekty. Najczęstszymi technikami stosowanymi w metodzie indywidualnych przypadków są obserwacja uczestnicząca, wywiad środowiskowy, rozmowa czy analiza dokumentów. Procedura badawcza w studium indywidualnego przypadku powinna być objęta takimi samymi obostrzeniami, jak w innych typach badań. Należy w sposób precyzyjny i realistyczny określić cel prowadzonych badań. Badanie należy przeprowadzić po to, aby służyło one lepszemu poznaniu sytuacji życiowej i prowadziło do ewentualnych zmian związanych z poprawą np. warunków życia jednostki czy stanu zdrowia. Dlatego też metoda indywidualnych przypadków obejmuje następujące etapy. Wnikliwa i precyzyjna analiza oraz diagnoza sytuacji problemowej, sprecyzowanie uwarunkowań i przejawów określonego zjawiska, zwrócenie uwagi na znaczenie konkretnego problemu dla życia człowieka teraz i w przyszłości, zaprezentowanie propozycji rozwiązań danego problemu, które mogą być np. w formie rekomendacji lub też programów, np. profilaktycznych, edukacyjnych czy wychowawczych. Jako przykład zastosowania tej metody badawczej można wskazać np. analizę problemów adaptacyjnych dziecka, które trafiło do rodziny zastępczej, analizę postępowania zespołu ratownictwa medycznego w przypadku urazu wielonarządowego czy analizę barier i problemów w zakresie zarządzania organizacją wielokulturową. Dobór badanego przypadku to trudny etap, który decyduje o poprawności przeprowadzenia badania. W tym przypadku autor badania nie może ograniczać się wyłącznie tym, że na przykład ma dostęp do danego obiektu badawczego. Istotne jest, aby odpowiednio dobrać taki obiekt pod kątem wyznaczonych celów stawianych w pracy. Badający może sugerować się różnorodnymi wytycznymi w doborze analizowanego problemu. Dobierany przez badacza przypadek może być przypadkiem ekstremalnym, w którym obserwuje się złożony problem oraz niestandardowe elementy. Przypadek o bardzo zróżnicowanych elementach składowych. Przypadek decydujący, czyli taki, który z założenia jest prawdziwy dla danej sytuacji. Przypadek paradygmatyczny, czyli taki, który przede wszystkim wskazuje pewne standardy i jest najbardziej typowym w określonej sytuacji, na przykład postępowanie medyczne w określonej jednostce chorobowej. Warto dodać, że metoda indywidualnych przypadków budzi wiele kontrowersji. Jest to związane z tym, że ciężko jest dobrać odpowiedni przypadek do badań. Kontrowersje budzi także sposób przeprowadzenia analizy zebranych materiałów, wyprowadzenia na tej podstawie wniosków, uogólnień. Ciężko jest także sprawdzić wiarygodność zebranych informacji. W związku z tym przy tej metodzie należy z dużą ostrożnością podchodzić do różnorodnych sądów, opinii czy uogólnień. Warto jest zastosować dodatkowo inną metodę bądź technikę badawczą w celu uzyskania lepszej wiarygodności. A Ty, jaką metodę badawczą wybrałeś w swojej pracy? Czy jest to metoda indywidualnych przypadków? Pochwal się w komentarzu pod tym filmem. Może jest coś jeszcze, co chciałbyś wiedzieć na temat metod badawczych, czy ogólnie metodologii. Może masz jakieś pytanie lub propozycję tematu, któremu moglibyśmy poświęcić kolejne nagranie. Śmiało, napisz w komentarzu. Chętnie przeczytamy, odpowiemy, a być może nawet poświęcimy Twojemu problemowi całe nagranie. Dziękuję Ci za obejrzenie tego nagrania, a teraz koniecznie sprawdź opis filmu. Są tam przydatne linki i materiały do pobrania. Pisanie pracy dyplomowej nie należy do prostych czynności, w szczególności od momentu, kiedy każda praca sprawdzana jest w jednolitym systemie antyplagiatowym. Bardzo ciężko jest napisać dobrą pracę, a do tego bez plagiatu. Zastanawiasz się, jak możemy Ci pomóc? Sprawdź nasz kurs Piszę bez plagiatu, który pomoże Ci napisać pracę od A do Z bez ryzyka plagiatu. Sprawdź sklep Magister na 5, gdzie znajdziesz setki materiałów pomocnych na każdym etapie pisania pracy. Potrzebujesz szybkiej pomocy związanej z pisaniem pracy bądź poprawą plagiatu? Napisz maila lub zadzwoń. Podobał Ci się materiał? Kliknij subskrybuj. Powodzenia w pisaniu pracy.